Dziś po raz trzeci o Grossie. Nie jest to oczywiście żadna moja obsesja, ale temat jest bardzo ważny z tego powodu, że przez pryzmat takich osób jak Gross odbierana jest cała Polska w stolicy imperium, czyli w Waszyngtonie, i potem wszyscy Amerykanie, także ci ustosunkowani politycy dobrze wiedzą, kim są Polacy, mianowicie są zwykłymi mordercami, którzy zorganizowali Holokaust. Otóż pan Gross wczoraj wystąpił w Warszawie w Klubie Krytyki Politycznej i powtórzył w expressis verbis wszystkie te swoje tezy, łącznie z tą ostatnio najsłynniejszą, że Polacy zamordowali podczas drugiej wojny światowej więcej Żydów niż Niemców. Przedstawił pewne dane nawet, oczywiście są to dane śmieszne, powiedział mianowicie, że siedemnaście tysięcy, szesnaście siedemnaście tysięcy Niemców zginęło podczas kampanii wrześniowej oraz około trzech tysięcy podczas Powstania Warszawskiego, co daje w sumie dwadzieścia tysięcy Niemców zabitych przez Polaków w czasie drugiej wojny światowej. Natomiast powołując się na dane pana Grabskiego z Centrum Badań nad Zagładą Żydów przy P A N, podobno liczba Żydów, którzy zginęli z rąk Polski, z polskich w jakiś tajemniczy sposób sięga, a nawet przekracza podobno dwieście tysięcy osób. Oczywiście te dane są całkowicie bzdurne. Pan Gross przy tych wyliczeniach, ile, ilu Niemców zginęło z rąk Polaków, nie wziął oczywiście pod uwagę no, polskiej armii na zachodzie, polskich armii na wschodzie. Prawdopodobnie działalność tych armii zwiększyłaby ten limit co najmniej kilkukrotnie, no ale to, to już jest szczegół. Natomiast zastanawiające jest to drugie wyliczenie. Skąd się wzięło dwieście tysięcy, skoro Polacy nie mordowali Żydów w jakiś tam specjalny sposób, nie, nie robili żadnych tam band, ani żadnych tam specjalnych organizacji w tym celu. O, otóż te, to wyliczenie bierze się z jakichś tam tajemniczych szacunków tego pana Grabskiego, nieufundowanych dosłownie na niczym, nieufundowanych na niczym. Bierze się to stąd, że podobno Holokaust w Polsce przeżyło, czy uniknęło go właśnie około dwustu, czy troszkę więcej niż dwieście tysięcy ludzi. No i ponieważ większość z nich zginęła, no to dwa plus dwa równa się cztery, więc no nie ma innego wyjścia, musieli ich zamordować Polacy. No jest to oczywiście absurd, nie wiadomo bowiem, kto konkretnie tych ludzi zamordował, jeśli rzeczywiście ich zamordował. Nie da się tego w żaden sposób zweryfikować ani udowodnić. Przedstawianie tego typu rozumowań nie ma żadnego sensu. Warto jednak przy tym zastanowić się nad inną kwestią, mianowicie jeżeli już tak skrupulatnie zajmujemy się, kto kogo zamordował, jakiej był narodowości, to trzeba by w końcu postawić pytanie, ilu Żydów zamordowali Żydzi podczas Holokaustu. Jeżeli mamy całą liczbę szacowaną na sześć milionów, to jest liczba prawdopodobnie przesadzona, no ale taka liczba funkcjonuje w literaturze, sześć milionów ofiar żydowskich w czasie drugiej wojny światowej, to analizując sposób, w jaki, w jaki została przeprowadzona zagłada Żydów, widać wyraźnie, że ona się opierała na bardzo istotnym współudziale tej społeczności, która była mordowana. Innymi słowy, to przecież Żydzi dostarczali Żydów tutaj w Warszawie na przykład do pociągów, które wywoziły ich do komór gazowych. Innymi słowy, to przecież policja żydowska we współpracy z różnymi jednostkami niemieckimi dokonywała mordów w poszczególnych gettach, dokonywała oczyszczania tych gett w cudzysłowie, no mordowała, krótko mówiąc, swoich współbraci. Można śmiało założyć, chociaż oczywiście to jest tylko hipoteza badawcza, to wymaga dokładniejszych badań, że no przynajmniej przy większości tych, tych ofiar w jakiś sposób, przy różnym stopniu winy, uczestniczyli współrodacy tych ofiar. Czy to poprzez jakby stuprocentowe uczestnictwo, czyli całkowity mord, czyli powiedzmy zastrzelenie, czy poprzez współudział, tak jak to było w przypadku Żydów węgierskich, gdzie przecież, jak zeznawał Adolf Eichmann, organizacja, organizacja wywózki tych Żydów z Węgier była dokonana przy dużej współpracy gminy żydowskiej. Gmina żydowska część ludzi uratowała, a większość ludzi skazała na zagładę. Tak więc wydaje mi się, że jeżeli w ogóle wchodzimy w tego ty- typu matematykę, która jest zresztą matematyką szaleńczą, powinniśmy skupić się właśnie zwłaszcza na tym aspekcie. Jest to Centrum Badań nad Zagładą Żydów przy P A N, swoją drogą to jest ciekawostka, że to jest przy Polskiej Akademii Nauk, konkretnie przy Instytucie Filozofii i Socjologii <laughs> tej Polskiej Akademii Nauk. Dziwne, dlaczego nie historii, dlaczego to filozofia ma się zajmować tego typu kwestią. I może pan Grabowski by się skupił na tym aspekcie i może by poszukał tych winnych, może by w jakiś sposób ich napiętnował. To, co mówię, nie jest zresztą nowe. Takie, takie jakby postulaty i takie wnioski składały też niejednokrotnie różne środowiska żydowskie. Były publikowane różne pamiętniki osób pochodzenia żydowskiego, które dokonywały tych mordów, ale pokazanie tego w sposób graficzny, oszacowanie tego w sposób modelowy, no myślę, że zrobiłoby na publiczności bardzo duże wrażenie i jakby przedstawiło tę całą sprawę w zupełnie innym wymiarze. Natomiast, tak jak powiedziałem, wyliczanie tej polskiej odpowiedzialności jest nieufundowane w żaden sposób naukowy. Nie da się jednoznacznie i w sposób ostry udowodnić, że, jac, jac, że tak wielka grupa Żydów została przez kogokolwiek tutaj zamordowana.
No jest to po prostu absurd, jest to, jest to jakaś totalna bzdura, ale ona jest prezentowana z, z otwartą przyłbicą w lokalach należących do państwa, finansowanych przez państwo, co jakby dodaje tej sprawie wymiaru dodatkowego skandalu. Warto też na koniec po, poroz-, znaczy przedstawić kwestię, kto te, kwes-, kto te wszystkie, kto te wszystkie tezy tworzy. Otóż wczoraj w dyskusji oprócz Jana Tomasza Grossa uczestniczyła pani Bikont, uczestniczył pan Smolar. To jest środowisko, które profesor Śpiewak określa mianem Żydokomuny. Innymi słowy, ludzie pochodzący, oni oczywiście już bezpośrednio nie, natomiast ich rodzice funkcjonowali w tym środowisku, oni ciągną tę tradycję. I zamiast zajmować się może rozliczeniem własnej przeszłości, rozliczeniem ich udziału w tej wojnie domowej, która miała miejsce w Polsce po drugiej wojnie światowej, ich udziału rodziców w K P P przed wojną i tak dalej, to oni się zajmują tego typu rozliczaniem, no, publikując i wygłaszając oczywiste kłamstwa. No, za każdym razem trzeba to piętnować, trzeba to wytykać palcem, a najlepiej wyraźnie powiedzieć, że to są po prostu Polakożercy i z ludźmi, którzy mają jakiegoś rodzaju tego typu odchylenie, no nie da się prowadzić racjonalnej dyskusji.